Witam. To nie jest porada medyczna, a ja nie jestem lekarzem. To są informacje ważne dla każdego, kto uzdrawia chorych. Może skorzysta z nich jakiś lekarz. Będę mówił językiem logicznym i zrozumiałym dla każdego, unikając terminów naukowych i języków obcych. Ja już nie pracuję w służbie zdrowiu, a prawo do pracy utraciłem z powodu covidozy w klinice w Nowej Zelandii. Nie stosowałem się do restrykcji i za karę wyrzucili mnie na przymusową emeryturę. Skończyłem moją 40-letnią emigrację. Będę mówił o tym, co to jest i jak działa dwutlenek chloru ClO2. Jakieś 10 minut teorii, a potem pokażę Wam ilustracje medialne, dowody, jak to działa. O żółtej wodzie CDS, o cudownym gazie ClO2 nie dowiecie się z gazetki Zdrowie bez lekarstwa. Ten temat omijają internetowi guru w YouTube'owych sektach. Nie opłaca się o tym mówić na zlotach szukających zdrowia u handlarzy i rolników. Lansowanie ClO2 może być niebezpieczne jak wzywanie do rewolucji, bo to jest epokowe odkrycie w uzdrawianiu. Wiedza o tym, jak to działa, inicjuje nową medycynę elektromolekularną, naukę opartą o fizykę, która falsyfikuje i ośmiesza dzisiejsze medyczne, chemiczne dogmaty. ClO2 już dzisiaj pomaga wyjść z wielu nieuleczalnych chorób. Jest uznanym lekiem w Ameryce Łacińskiej. Jest naukowo badany, jest opatentowywany jako lek na raka, na inne choroby. Jeszcze jest w fazie odkrywania, ale już dzisiaj ClO2 jest niebezpieczny dla wszechpotężnej Big Pharmy, bo zastąpi 90% leków. Ale aby tego doczekać, wiedzę musimy propagować. ClO2 może uwolnić nas od niewoli u medycznej mafii. Ja znam ClO2 od ponad 15 lat. Jestem uczniem Andrasa Kalkera. Śledzę organizację lekarzy Komusaf, która propaguje procedury uzdrawiania. Większość informacji mamy w internecie hiszpańskim, niemieckim, angielskim, nawet rosyjskim. Niestety polski internet CDS jest ubogi i specyficzny, chyba nadmiernie skomercjalizowany, tak jak ten amerykański, naiwno-głupi. Wracam do ClO2. Nie ma lepszego środka przeciwwirusowego. Nie istnieje lepszy antybiotyk i substancja oczyszczająca z patogenów, odkwaszająca organizm i dodatkowo jeszcze działająca jak czerwona krwinka.
ClO2 jest nośnikiem tlenu do mitochondriów komórkowych. To tani i prosty związek chemiczny trzech atomów. Jest niestabilną cząsteczką gazu, która w kwaśnym środowisku rozpada się na jon soli chloru i tlen. Jest oksydantem o potencjale oksydacyjno-redukcyjnym 0,95 V. Aby przedstawić Wam tą cudowną cząsteczkę gazu obrazowo, to porównam ją do małego napiętego łuku. Napięcie cięciwe 0,95 V. Nie przebije błony naszej komórki, ale za to ten łuk ma 4 albo 5 strzał. To są elektrony, którymi potrafi spalić wirusa, pleśń, grzybicę, oksydować, czyli okradać z elektronów metale ciężkie, pasożyty, priony, pestycydy. Przy okazji mówienia obrazowo o oksydantach powiem o ozonie i perhydrolu. Oba mają dwa razy wyższy potencjał ORP, więc potrafią zniszczyć nasze komórki. Mają tylko dwa elektrony, są mniej efektywne w oczyszczaniu od ClO2. Wolny rodnik OH natomiast, ten oksydant, ma trzy razy wyższy potencjał ORP od ClO2. No, on może spalić naszą komórkę. Przy tej okazji powiem o teorii stresu oksydacyjnego. Kilka słów. To teoria Harmana z 1956 roku. Do dziś jest uznawana przez medycynę. Teoria straszy nas oksydacją i starzeniem się. Lansuje nam antyoksydanty. Antyoksydant to synonim słowa dobre. Antyoksydant to znaczy dobre, prawda? No to jest ściema. Oksydant, antyoksydant to tylko określenie, w którą stronę płynie prąd. Gdyby elektryk powiedział, że prąd jest zły, no to niech ten elektryk zmieni zawód. Ważne jest jaki prąd, jak wysokie napięcie. Komórka ludzkiego ciała funkcjonuje prawidłowo w reakcjach ORP wielkości około 1 V. CDS ma potencjał idealny, jest oksydantem, bo zabiera elektrony kationom. Ale wobec oksydantów o wysokim potencjale ORP dwutlenek chloru jest antyoksydantem. Staje się antyoksydantem, bo dostarcza im dwa elektrony. W ten sposób redukuje wolny rodnik OH o wiele lepiej niż sławetna witamina C.
Cząsteczka gazu ClO2 ma wielkość 160 pikometrów, więc jako gaz potrafi przeniknąć tkanki. Ona pływa poza układem krwionośnym, jeżeli dostanie się do organizmu, a jako anion jest przyciągana elektrostatycznie przez kationy. I tam, gdzie jest kation, czyli zakwaszenie, ten łuk elektronowy wystrzeli. Cząsteczka gazu rozpadnie się na jon soli chloru i tlen. ClO2 tlen dostarczy tam, gdzie jest go brak. W zdrowej tkance alkalicznej ClO2 nie rozpada się. Do zdrowego ten łuk elektryczny nie strzela. Dlatego podoba mi się porównanie ClO2 do samosterującej się nanotorpedy w oceanie płynów ustrojowych. Najmocniej przyciągają go najbardziej zakwaszone tkanki. Guzy nowotworowe, grzybice, pleśnie, wirusy, kationy metali ciężkich. Ten gaz nie kumuluje się w organizmie, doładowuje elektrycznie, rozpada się, dotlenia i po godzinie znika. Pozostawia tylko pikokryształek jon soli chloru, taki sam jon jak w soli kuchennej NaCl. Biofizyka sprowadza metabolizm do przyczyn i reakcji. To są reakcje elektromolekularne. Różnica między żywym i martwym to brak elektryczności, brak energii. Czym jest choroba? Jest niedoborem energii. Niezależnie od tego, jak chorobę nazywają i jaki ma numer w diagnostyce, choroba jest brakiem energii. Niedobory elektronów znaczy to samo co zakwaszenia, które mierzymy przy pomocy pH lub może lepiej woltomierzem. Napięcie elektryczne zdrowej komórki oscyluje pomiędzy 25 i 50 mV. Mniejsze napięcie nazywa się zakwaszeniem. Taka komórka degeneruje się, ulega infekcjom. Nie ma energii i może przejść na inny tryb energetyczny, na fermentację glukozy zamiast spalania glukozy. Staje się wtedy komórką nowotworową. Brak energii i niski potencjał elektryczny to cecha wspólna i początek każdej chronicznej choroby. Zakwaszenie jest środowiskiem sprzyjającym rozwojowi patogenów, pleśni, grzybic, pasożytów, nowotworów i może rozwinąć się w jedną z tysiąca chorób. Organizm i jego płyny ustrojowe stają się podobne do beczki kwaśnej, brudnej wody, do takiej zupy, w której pływają nasze organa, nasze komórki. A jak bije serce w takiej zupie? No biedne serce. Jak pomagają lekarstwa i zioła i suplementy dodane do tej zupy? No różnie, bo każda zupa jest inna.
Czy homeopatia może działać w zakwaszonym organizmie? Ja wątpię. Komórki naszego ciała rezonują ze sobą, przekazując sobie energię i informacje. Tym medium komunikacji między komórkami naszego ciała jest czysta, alkaliczna woda z minerałami i elektrolitami.
Osłabione, niedotlenione komórki i organy w toksycznym środowisku działają jak te rozregulowane metronomy z filmiku Andreasa Kalckera. A wystarczy tylko zabrać toksyczny bodziec, przywrócić naturalne środowisko. Nie trzeba im żadnych leków i suplementów, a same wrócą do harmonii. To prawa fizyki elektromolekularnej, rezonanse magnetycznych, pól skalarnych, elektrycznych, akustycznych wibracji natury. A pomogą również plazmatron albo biotron Andreasa Kalckera.
Komórki naszego ciała rezonują ze sobą, przekazując sobie energię i informacje. Tym medium komunikacji między komórkami naszego ciała jest czysta, alkaliczna woda z minerałami i elektrolitami. Oto dlaczego głodówka może być skutecznym sposobem leczenia, bo pomaga oczyścić się, kiedy organizm uruchamia autofagię. Oto dlaczego CDS pomaga każdemu choremu, bo turbo oczyszcza i odkwasza płyny, dodatkowo jeszcze energetyzując nasze komórki. Tego oczyszczania nie możemy zobaczyć in vivo, ale przy pomocy mikroskopu widać, jak CDS oczyszcza krew, nie niszcząc jej.
Ten filmik Andreasa Kalckera pokazuje mikroskopowy obraz czerwonych krwinek, chorej krwi ze skrzepami. Może to kogoś zaszczepionego, może zatrutego chemicznie, zestresowanego emocjonalnie. To o takiej zupie mówiłem. Do krwi dodawany jest stężony ClO2. Krwi nie zniszczy. Oczyszcza ją z kationów, wirusów, pasożytów, dotlenia. Ta krew dotrze wszędzie do chorych stawów, odżywi i dotleni mitochondria komórkowe. A alkaliczny i dotleniony organizm jest nieprzyjazny dla patogenów i sam się wyleczy.
Wracam do tej energii. Mamy energię tylko z dwóch źródeł. Tym drugim źródłem jest indukcja. Mamy magnetyczne częstotliwości Schumanna 7,3 Hz. Mamy słońce, które doładowuje nas elektrycznie. Zapewne energetyzuje nas biorezonans otoczenia. Miłość. Tym pierwszym źródłem energii jest ATP, które powstaje w mitochondriach komórkowych w procesie spalania glukozy. Glukoza jest paliwem, a do spalania niezbędny jest tlen.
Jak niezbędny, przewidywana długość życia bez tlenu to tylko kilka minut. Energia z ATP utrzymuje stałą temperaturę ciała, wzbudza reakcje emocjonalne, chemiczne, fizyczne, wibracje i rezonanse, daje siłę do myślenia i do działania, więc do życia potrzebujemy paliwo i tlen. Nasi praprzodkowie mieli mało paliwa, mało jedli, ale mieli za to dużo tlenu. My mamy dużo paliwa i siedzący tryb życia, więc mało tlenu, nie spalamy, nie ma oksydacji, więc jesteśmy jak stary samochód, który dymi. Zatruwa nas niespalonym paliwem. W dodatku ktoś lansuje nam wszędzie antyoksydanty. Kiedy mało tlenu, to mitochondria komórkowe nie wytwarzają ATP, stajemy się zakwaszeni, a przydałoby się doładowanie tlenowe, turbosprężarka. I tak właśnie działa ClO2, bo może dodatkowo dostarczyć aż 50% więcej tlenu do mitochondriów komórkowych. Oczywista diagnoza chorób cywilizacyjnych to nadmiar pokarmu i niedotlenienie, którego nie wyleczą statyny, insuliny i tysiące innych lekarstw. Ja wiem, że te wszystkie leki to na różne choroby, ale wszystkie te różne choroby mają wspólną cechę – zakwaszenie i brak tlenu. Zupa zamiast czystej wody. Powtórzę jeszcze raz i przypomnę, że ClO2 niczego nie leczy. Molekule ClO2 jest wszystko jedno, kto i jak choruje. ClO2 nie stymuluje receptorów komórkowych, nie prowokuje kaskady reakcji metabolicznych, jak to robią lekarstwa. Nie dodaje kwasu do tej zupy, tylko oczyszcza. Organizm wzmocniony i oczyszczony, alkaliczny, może wrócić do zdrowia. Tak samo jak naprawiony samochód może jeździć daleko i bezawaryjnie. Jak daleko, to zależy od kierowcy. No, ale alkaliczny organizm może też się nie wyleczyć, jeśli realizuje złe emocjonalne, fizyczne i chemiczne reakcje. Programy. Ale to już jest inny temat, wykraczający poza szkolną naukę o prądzie elektrycznym. Nie da się prosto opowiedzieć o skalarnych polach magnetycznych, o homeopatycznych splątaniach kwantowych, o zabójczych telefonach komórkowych, elektrycznych pasożytach i nanotechnologii sypanej w smugach samolotów.
Przejdę teraz do ilustracji tego, jak działa CDS. Dziękuję za wysłuchanie teorii.
Dr Andreas Kalcker na jednym z medycznych kongresów w Niemczech lansuje CDS.
Wir sind wirklich vor der wichtigsten Entdeckung der Medizin Kongress einmal definitiv
Mówi, że jest to największe odkrycie stulecia w medycynie.
Deswegen auch mal die Sturheit, die ich möchte. Es kann so viele Sachen machen.
A lista tego, co robi CDS, ograniczę się do kilku tylko chorób z tej listy. AIDS, choroba Alzheimera, stwardnienie zanikowe boczne, choroby autoimmunologiczne, rak trzustki, wiele innych chorób nowotworowych, borelioza i inne choroby pasożytnicze, grzyby candida, cukrzyca typu pierwszego i drugiego, półpasiec, wypadanie włosów, hemoroidy i żylaki, zapalenie dróg moczowych, Helicobacter pylori, WZW typu A, B i C, arytmie serca, choroby oczu, zaćma, choroba Crohna, stwardnienie rozsiane, zawał mięśnia sercowego, kamienie nerkowe, niewydolność nerek, infekcja ucha i zatok, osteoporoza, choroby przyzębia. Najlepsze remedium na oparzenia skóry. Tutaj szyja. Ta szyja nie piekła przez 4 dni, wygojona. Tu mamy głębokie poparzenia 4. stopnia, nie było przeszczepów. To jest moja ręka sprzed roku. W ten sposób ją leczyłem. Moczyłem w CDS-ie. Dziś nie ma śladu. Poparzenia posłoneczne. Nie ma problemu, nie będzie piekło, bąbelków nie będzie. Poparzone oko szybko wyleczone, bo CDS redukuje wolne rodniki OH, pieczenie znika po sekundzie, krwawienie tamuje. Spray CDS powinien mieć każdy w lodówce.
A tu mamy remedium na cukrzycę i kataraktę. CDS oczywiście. Wystarczyło kropelki do oczu zapuszczać przez 3 tygodnie, katarakty nie ma.
Yo soy el doctor Humberto Torres, soy cirujano ortopedista y traumatólogo.
A to jest doktor Humberto Torres, ortopeda i traumatolog. Jest diabetykiem i ma nadciśnienie.
Y yo soy diabético y hipertenso desde los 50 años, ahorita tengo 82.
Od 15 lat na insulinie, metforminie i wielu innych lekach. Półtora miesiąca temu zaczął pić CDS.
Y hace 3 años usaba la insulina porque ya no, la metformina y la enfermedad no eran suficientes.
Cukier spadł do normy, nadciśnienia nie ma. To jest świadectwo z telegramu hiszpańskiego. A dwutlenek chloru nie jest lekarstwem, niczego nie leczy.
Y empecé a tomar el dióxido de cloro
On tylko spala nadmiar cukru.
más o menos para un
W Polsce co roku kilka tysięcy osób traci nogę z powodu stopy cukrzycowej. Tą stopę wyleczył CDS. A to wyleczona stopa. To coś niemożliwego, przecież martwica nie odrasta. CDS.
Proszę, tu lekcja anatomii, to mięsień soleusz, mięsień płaszczkowaty. Jakże to się mogło wygoić? A to rana niemożliwa do wygojenia w żadnym europejskim szpitalu, dlatego że tu nie ma CDS. CDS ClO2 energetyzuje i stymuluje komórki macierzyste. Amputacja nie leczy, tymczasem w placówkach NFZ stopy cukrzycowe często kończą się amputacją, dożywotnim kalectwem. To dokumenty endoskopii z Niemiec. Rak żołądka nieleczony. Przez jeden miesiąc pacjent pił CDS. Sam się wyleczył. A to kolejny dokument niemiecki pacjentki z nowotworem piersi i bez nowotwora. A tu zdjęcie pacjentki z nowotworem trzustki. Pacjentka z rakiem wargi. To pierś, w której wykryto duży guz nowotworowy. Chora nie poddała się naświetlaniu, czyli smażeniu tego guza, ani chemioterapii zatruwającej cały organizm. Pielęgniarka wstrzykuje bezpośrednio w guz roztwór wodny dwutlenku chloru, który spowoduje śmierć nowotworu. Terapia ryzykowna, oby guz nie rozpłynął się i nie zabił pacjentki sepsą. Wystarczy nadciąć tkanki skóry i guz wypadnie. Mastektomia będzie niepotrzebna. Kolejne świadectwo leczenia CDS-em to nie nowotwór, a hepatitis, czyli wirusowe zapalenie wątroby typu C. Kalker zaprezentował na zjeździe lekarzy w Niemczech ten niemiecki dokument pacjentki Marii uzdrowionej w 3 miesiące. Szczepienia i CDS. Nawet gdyby szczepienia były procedurą medyczną, mającą na celu programowanie układu odpornościowego, aby zapobiec infekcjom, to faktycznie jest to dla zdrowia bardzo ryzykowna procedura. Ja nie wspomnę o diploidalnych komórkach zabitych dzieci, o rtęci, aluminium, nanotechnologii, o dehumanizacji czy o depopulacji. Wirus jest elektrycznym pasożytem. Nie ma nóżek ani skrzydełek, nie ma własnego metabolizmu. Jest zapisanym programem zmieniającym metabolizm zainfekowanych komórek. Infekuje komórki jako elektryczna torpeda kationowa, bo wykorzystuje elektrostatyczne siły przyciągania, przytula się do komórki i infekuje ją. Ja wspomniałem wcześniej o cząsteczce ClO2 jako torpedzie anionowej, czyli antytorpedzie, antywirusie. Wirus na przykład SARS-CoV-2 zawiera w białku kolca dwa aminokwasy kationowe, tryptofan i cysteinę. Oba są niszczone przez ClO2. Mamy więc najlepsze remedium na wirusy, alternatywę dla szczepień.
A poszczepienne zatrucia można zwalczyć utleniaczem ClO2. Brałeś szczepionkę na COVID? Zmierz sobie ferytynę i D-dimery. Ich dobre poziomy przywrócić może popijanie CDS-u przez parę miesięcy. A dzieci z autyzmem? Oto przykład.
A to jest Mateo. Mateo się przechwala i dziękuję za to, że mógł się wyleczyć z autyzmu.
Mateo, ¿qué tenías tú?
Wyleczył się z CDS-em.
Skóra pokazuje, co dzieje się w organizmie, jest jego obrazem. Oto kilka przykładów. Łuszczyca wylecona od środka CDS-em. A to dziecko z infekcją skóry, tego też dermatolog nie leczył. Ciężki i bolesny półpasiec, leczony przez 13 miesięcy bez skutku, a wyleczony CDS-em w 2 tygodnie.
Głęboka rana po wypadku miała się goić 3 lata, a goiła się CDS-em 3 miesiące.
TLO2 utlenia herbicydy i pestycydy. To zdjęcie z gazety pokazuje polewanie pola w celu utlenienia atrozyny, silnej toksyny hormonalnej. Oto jak oczyszczam warzywa kupione w sklepie. Zamykam zakupy w szczelnym pudełku i gazuję ją. Kawa niestety jest pryskana pestycydami. Oto jak mielę kawę w ręcznym młynku, wstawiam do środka MMS w kieliszku i gazuję ją dwutlenkiem chloru. Ten sam kieliszek wstawię potem do lodówki. Znane są protokoły bezpiecznego stosowania CDS, choć przestrzegam przed internetem i plotkami, przed pochopnym używaniem tej nowości. To samo dotyczy źródeł pochodzenia CDS. Ja to robię elektrolitycznie i sprawdzam czystość spektrometrem. Ostatnia uwaga, to już na koniec. Organizm pozbawiony toksyn i wzmocniony może być zdrowy, ale może chorować. Nie szukajcie ratunku w chemikaliach. Choroba to program sterowany emocjami, wibracjami, reakcjami chemicznymi. Nie wszystkie te reakcje możemy kontrolować. Wiele z nich bierze się ze złych odruchów, nawyków i z ogłupiania medialnego. Nie noście telefonów komórkowych, uciekajcie od Wi-Fi. Życzę wszystkim dużo zdrowia.